W sumie no, miał być ogień, więc jest ogień. <laughs> Tak naprawdę wiem, że w środku bardzo się boisz. Doszły mnie takie słuchy po ostatniej konferencji, że no, zbyt mocno z tobą jechałam i że być może ty się nawet w tym oktagonie nie pojawisz 28 sierpnia. Więc ja dzisiaj zaplanowałam, że będę cię traktować jak moją małą suczkę. A dzisiaj ty będziesz moją suczką i dlatego zostanę dłużej, więc dam dzisiaj wywiady wszystkim, którym nie dałam.
Jak to się mówi, każdy ocenia innego poprzez pryzmat siebie, czyli ten, kto się boi najbardziej, to jesteś ty.
Słuchaj, psychologicznie widzę, że tam, wiesz, ciśniesz z tym psychologiem, nie? Dobrze, żeby cię pompowali, że jesteś taka, wiesz, odważna i że wizualizujesz sobie pewnie to zwycięstwo. Natomiast pamiętaj, nie bój się, nokaut podobno nie boli. Obudzisz się po prostu albo w szpitalu, albo na noszach, wiesz, będzie wszystko dobrze. Także wiesz, myślę też, że we freak fightach rywalki są właśnie godne tych wymian takich słownych.
Okej, no i ty chyba sobie w tych wymianach radzisz doskonale.
Dziękuję ci bardzo. Lilu mówiła też po konferencji, że moje zaczepki były na takim, wiecie, niskim poziomie, że ona się tego nie spodziewała, ale czego to ode mnie oczekujesz? Jakich zaczepek do dziewczyny, która piła swoje siki na kanale na YouTubie? No to wiesz, ale poczekaj, poczekaj, daj mi powiedzieć.
Dziewczyno, ale ty myślisz, że... Dobrze.
Ja mam, wiesz, taki zakład możemy sobie zrobić, bo ty jesteś pewna wygranej, ja jestem pewna wygranej. Zróbmy tak. Która przegra, ta pije siki swojej zwyciężczyni.
Uju.
Przecież lubisz to robić, już to robiłaś, piłaś. Przecież to jest freak fight, to jest show, a ty zawsze jakoś tak wynosisz się w ogóle ze swoją osobą i nawet mnie wkurza to, jak się wysławiasz, jak mówisz.
Nie wiem, czy macie wrażenie, ale chyba każdy odbiera, że ona cały czas gada o sobie.
Wiesz co, mam wrażenie, że ty damę taką wielką udajesz.
Cały czas gadasz o sobie.
Damę udajesz, nie masz żadnych granic, zrobisz wszystko dla pieniędzy, dla fejmu, po prostu zrobisz wszystko.
Jakaś agresja, ktoś się czegoś...
Jakby ci tu kazali tańczyć na jednej nodze, pokazać cycki, zrobiłabyś to. Tylko how much?
Ty mówisz o sobie, dziewczyno, ty
How much?
Ty cały
cały czas
How much?
czas tematycznie do
mówisz o sobie.
How much?
tych...
Na pewno jak patrzysz w lustro, to musi coś siedzieć w głowie. Nie możesz tak, wiesz, jak jestem agresywna.
A twoja agresja absolutnie nie robi na mnie żadnego wrażenia.
Ale ja nie chcę na tobie zrobić wrażenia.
Ty sobie hejtuj, dziewczyno, ty sobie...
Ja jestem taka, jaka jestem, nie muszę nikogo udawać. To ty zmieniasz cały czas ksywki, zmieniasz cały czas, wiesz, swoje role.
Ciebie przeraża, ciebie przeraża, ciebie przeraża.
To ty nie jesteś naturalna, jesteś hipokrytką.
Słuchaj, ty jesteś przewidywalna i ty jesteś cały czas taka sama i non stop robisz to samo.
Właśnie, jestem taka sama, nie zmieniam się, tak jak ty.
Nie potrafisz, ale nie przerywaj mi.
Ty się zmieniasz co chwilę.
Słuchaj,
Taka króciutka odpowiedź, bo już nie czytasz z telefonu. Słuchaj, dobrze mieć ego. W sporcie jest bardzo dobrze mieć ego. Czasem trzeba je schować do kieszeni, żeby ciężko trenować.
wiesz, ja w porównaniu do ciebie jestem,
A ty co, robiłaś operację? Nie trenowałaś?
Operację mówi ta, która ma usta na pół twarzy i naciągniętą całą twarz.
Tak. No a ty jakie masz? A ty jakie masz?
Ale dlatego ja nic nie mówię.
Nosek zrobiony, cycki zrobione.
Dlatego ja nic nie mam przeciwko operacjom. Absolutnie nic nie mam, jestem super tolerancyjna.
Ja też nie mam. Ja też nie mam.
A ty przychodzisz i zarzucasz mi, że ja mam cycki zrobione.
No i świetnie.
No nie no.
Jak oboje nie macie nic
Ale kto ci
A sama ma
przeciwko...
zarzuca?
całą twarz porobioną.
Ja powiedziałam, że będzie walka cycki naturalne z cyckami sztucznymi.
Dobra, dziewczyno, to jest koło zamknięte. Ty cały
Nie denerwuj
Słuchajcie, to nie jest...
czas w kółko to samo.
się, Anielko, nie denerwuj się.
Dziewczyny,
To
Cały
to nie jest...
będzie szybkie KO, naprawdę.
czas w kółko to samo. Mówisz o sobie.
Pierwsza runda będzie szybkie KO.
Cały czas mówisz o sobie.
Anielko, spokojnie.
Ty się denerwujesz.
Dziewczyny, to nie jest reklama salonu piękności jakiegoś, że będziecie teraz się licytować, kto ma więcej kwasu hialuronowego wstrzyknięte w usta albo w cyckach, więc przejdźmy do Tego, że macie się bić, mordo. Au, pał, pał.
Szeryf Malik przemówił.
Zdajesz sobie sprawę z tego, jestem silna, jak jestem silniejsza od ciebie, rozumiesz?
Twojej kariery. Sprzątnę cię.
Ty myślisz, że jesteś, wiesz, myślisz, że jesteś po prostu jakąś maszyną.
Sprzątnę cię. Co ci tak oczka latają?
Ja ci udowodnię, że nie jesteś, że jesteś malutka, jesteś w środku taki kurczaczek, kurczaczek malutki.
Co ci tak oczka latają? Co ci tak oczka latają? Nie potrafisz mi patrzeć prosto w oczy.
Kurczaczek, zobaczysz, teraz grasz, masz taką maskę, bo to teatr jest, to teatr jest, tak.
Patrzy na Malika, patrzy na widownię, a nie patrzy mi w oczy.
Patrzę ci w oczy, kochana, patrzę ci w oczy, no i co? No myślisz, że się ciebie wystraszę?
Sprzątnę cię.
Słuchaj, będziesz płakać, będziesz płakać, będziesz płakać, będziesz płakać i zostanie, ale słuchaj, zostaniesz seksmasterką.
To jest koniec twojej kariery, Ewka.
Znowu, ponownie.
Pozycja bokserska do widzów, proszę bardzo. Już 28 sierpnia Ergo Arena Oktagon zapłonie. Lil Masti kontra Ewa Brodnicka.